Nasz, proszę bardzo, Zdzisieniek nasz kochany z 40 metrów ciągnie coś wielkiego. Nikt nie wie, co to jest. A może opona z żuka albo z robura. O, wędeczka, proszę, jak się gnie. I na windę. Proszę, jaka ciężka praca rąk. Ale jak chce się być mięsiarzem, to trzeba ciągnąć. O, proszę. Ile tam Zdzisiu do końca zostało? A, jeszcze długo. Już nie wiem, czy tam coś widać. Białe, o jest, wynurza się, bardzo ładny dorszyk. Taki standardzik, 4 kilo. 4 kilo. Ładnie wziął czubeczek. Teraz fachowe podjęcie. Chlast. I tak zasadniczo ostatnia ryba wyjazdu, ciach.